Przejdźmy teraz do następnej części naszego rysunku, gdzie będziemy chcieli zwymiarować jakiś obiekt obrotowy. Ustawiam teraz bieżącą skalę opisu na jeden do jednego i rozpoczynam wymiarowanie mojego obiektu obrotowego. Do tego teraz wybieram wymiar liniowy i wymiaruję pierwszy człon tego, powiedzmy, wałka. Teraz wybiorę jeszcze raz wymiar liniowy i zwymiaruję średnicę pierwszego z członów. Aby wstawić znak phi, czyli znak średnicy naszego wałka, muszę zmodyfikować tekst wymiarowy. W tym celu klikam na mój wymiar lewym przyciskiem myszy i w tym miejscu zmieniam tekst. Wpisuję dwa razy znak procent, literę C oraz nawias ostrokątny. Wychodzimy teraz z właściwości obiektu i zauważamy, że już przed naszym tekstem wymiarowym pojawił się znak phi, czyli znak średnicy naszego wałka. Teraz chciałbym do naszych wymiarów dodać kilka następnych skal opisu, dlatego wybieram lewym przyciskiem myszy moje wymiary i dodaję skalę. Klikam przycisk dodaj i wybieram żądane skale od jeden do dwóch do skali jeden do ośmiu. Klikam dwa razy OK. I teraz, zmieniając skalę opisu, zmieniamy wyświetlanie naszych wymiarów. Możemy dodatkowo definiować swoje nowe style wymiarowania, które będą uwzględniały na przykład wymiar średnicy naszych wałków. Wystarczy odpowiednio zmodyfikować nowy styl wymiarowania, który będziemy tworzyć w menedżerze stylów wymiarowania, który uaktywniamy tym przyciskiem. Teraz, żeby utworzyć styl wymiarowania dla średnic, musielibyśmy wpisać w polu przedrostek odpowiedni ciąg znaków. W tym przypadku będzie to podwójny znak procent i litera C. Spróbujmy teraz wykonać tolerancje geometryczne dla naszego rysunku. W tym celu rozwiniemy panel wymiary i znajdziemy odpowiednią ikonkę tolerancji geometrycznych. Po naciśnięciu tej ikonki będziemy musieli określić kilka parametrów związanych z tolerancjami. Przede wszystkim wybrać symbol. Ja wybiorę tolerancję równoległości. Teraz określę wartość tolerancji równoległości powierzchni na zero przecinek jeden i określę identyfikator, niech to będzie litera A. Klikam OK i wstawiam tolerancję geometryczną. Teraz wstawimy sobie identyfikator powierzchni odniesienia. Rozwijamy zatem panel wymiary, wybieramy tolerancję i określamy identyfikator A. Klikamy OK. I teraz możemy ten identyfikator wstawić po drugiej stronie. Typ tolerancji tutaj został wybrany przypadkowo na równoległy. Można byłoby zastosować zupełnie inny typ, na przykład współosiowości. Dobrze, teraz wstawmy linię odniesienia dla naszych tolerancji. Wszystkie linie odniesienia znajdziemy w tym panelu. Możemy zmienić styl linii odniesienia na opisowy. I teraz możemy rozpocząć tworzenie takiej linii. Zobaczmy teraz do okna poleceń i zobaczmy, jakie mamy opcje związane właśnie z wielolinią odniesienia. Kliknijmy zatem O jak opcję i kliknijmy Enter. Teraz przechodzimy do typu zawartości. Ja tutaj określę na brak, ponieważ już mamy zdefiniowane tolerancje, nie będziemy wpisywać dodatkowych elementów czy też znaków. Wybieramy opcję zakończenia i teraz określamy położenie grotu naszej strzałki na w tym miejscu na przykład, a następnie na róg ramki tolerancji. Teraz utworzymy linię odniesienia dla naszej powierzchni bazowej. W tym celu otworzymy sobie menedżera wielolinii odniesienia i utworzymy nowy styl. Nasz nowy styl rozpoczniemy z opcjami stylu opisowego. Nazwijmy nasz nowy styl na przykład baza i kliknijmy kontynuuj. Teraz musimy tylko zmienić typ grotu dla naszej strzałki, dlatego wchodzimy w format linii odniesienia i wybieramy grot na wypełniony trójkąt bazowej linii odniesienia. Teraz z prawej strony możemy zobaczyć na podglądzie, jak będzie nasza linia odniesienia wyglądać. Oczywiście jest to styl opisowy. Możemy wyjść teraz z menedżera stylów. Zauważamy, że teraz mamy już aktywny styl linii odniesienia, czyli baza. Teraz wpisujemy oczywiście O jak opcję, wybieramy zawartość na brak oraz opcję zakończenia. Określimy teraz położenie trójkąta i połączymy go z identyfikatorem. Zauważmy, że podczas tworzenia wielolinii odniesienia powstała dodatkowa niepotrzebna linia. Usuńmy ją zatem. Wejdźmy do menedżera stylów i zmieńmy nasz styl baza. Klikamy odpowiednią ikonkę w tym miejscu, a następnie przycisk zmień. Teraz możemy zmienić ustawienia linii łączącej, możemy zmieniać jej długość bądź wyłączyć automatyczne dołączanie. Klikamy OK.
Jak już wcześniej wspomniałem, proces wymiarowania możemy przeprowadzić w zakładce Układ. Czasem nawet taka metoda jest prostsza. Przechodzimy zatem do układu pierwszego. W tym układzie została już wykonana rzutnia, a po informacje dotyczące tworzenia rzutni zapraszam do wcześniejszych tutoriali. W tym momencie ustawię skalę dla tej rzutni na jeden do dziesięciu i odpowiednio wybiorę nowy fragment, przesuwając tak mój model, żeby znalazł się on w środku mojej rzutni. Wybiorę teraz opisowy styl wymiarowania i rozpocznę od wymiaru liniowego. Oczywiście cały czas ta rzutnia jest aktywna. Wykonam jeszcze jedno wymiarowanie liniowe, może w tym miejscu. Cały czas widzimy, że nasz tekst wymiarowy jest dla nas czytelny na tym właśnie rysunku. Wyłączmy tą rzutnię poprzez dwukrotne kliknięcie poza jej obrębem. Wpiszmy polecenie rzutnia. Wybierzmy jedną rzutnię, klikamy OK i tworzymy prostokąt naszej nowej rzutni. Sprawdźmy teraz może, jaką skalę ustawiliśmy dla pierwszej rzutni. Jest to jeden do dziesięciu. Teraz przełączmy na tą rzutnię, kliknijmy na jej obwiednie i zmieńmy jej skalę na przykład jeden do szesnastu. Aktywujmy teraz naszą rzutnię i wykonajmy wymiar liniowy. Cały czas widzimy, że skala opisu jest tak dobrana, żeby nasz opis był czytelny. Ja teraz dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na stronę techtutor kropka pl, zapraszam na fanpage na Facebooku oraz do subskrypcji tego kanału. Dziękuję.